Takich piszczałek jeszcze nie widziałem. O kurde, masakra. Cześć, tutaj Mateusz i Kasia, czyli vlog Podróż przez Azję. Pozdrawiamy z Chennai w Indiach. Jesteśmy w Indiach, w Chennai. W sumie nie wspominaliśmy wam w poprzednim vlogu, że dzisiaj już jedziemy dalej. Znaczy no wiecie, jak co tydzień się gdzieś przemieszczamy. I dzisiaj rano przyjechaliśmy do Chennai z Pondicherry. Wyjechaliśmy o 5:30, mieliśmy rano bardzo wcześnie pociąg. O 9:30 tutaj dojechaliśmy. I jesteśmy teraz w Chennai, w okolicach takiej tej największej plaży, którą wam pokażę później w dalszej części odcinka. Dojechaliśmy tutaj tuk-tukiem, tutaj bardzo tanie tu są tuk-tuki. 3 km zapłaciliśmy, znaczy wyszło 30 rupii, ja dałem panu 40, czyli wyszło złoto 80, dałem mu 2,40 za przejazd, no to są takie ceny, więc bardzo, bardzo fajnie. Niestety coś jest tutaj dziwnego, jest po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo guest house'ów, jest po prostu jeden na drugim, ale nigdzie nie chcą nas przyjąć.
No jeden na drugim.
W jednym czy w dwóch nas w ogóle chcieli pokazać pokoje. W jednym, gdzie byliśmy, było full, full, ale jak powiedziałem panu, że jest tutaj oferta z Bookinga, a on, a z Bookinga, to przez Bookinga musimy rezerwować. Nie możemy na miejscu, tylko musimy przez Bookinga, więc nie wiemy, o co tutaj chodzi. Nie lubią tutaj białych, czy o co chodzi? Nie przyjmują tutaj białych w ogóle w guest house'ach. Naprawdę jakieś takie pojedyncze guest house'y, gdzie były dostępne dla nas pokoje. I teraz właśnie jesteśmy... O, tutaj. Sky... jak to jest?
Skylink.
A, Skylink. Jesteśmy w Skylinku. I ogólnie tutaj są naprawdę niezłe nory. No co prawda bardzo tanio, bo nawet od 400 rupii, 400, od 300 rupii, 300 rupii to jest 18 zł.
Nory, po prostu nory. Od 300. Tak, od 300.
Można mieć już pokój, ale takie no trochę nory są. A tutaj znaleźliśmy pokój za 800. 800 to jest 42 zł. Chyba.
6 razy 8, 48.
A, 48. 48 zł i całkiem w porządku. Najlepsze, jakie tutaj widzieliśmy.
Nie, jest fajny, więc nie wiadomo, czy będziemy się przenosić.
Aha. No już dzisiaj
Bo nie ma za bardzo pomysłu dokąd.
byliśmy właśnie też nad morzem. Taki pierwszy spacer poszliśmy nad morze, na plażę.
Ale mają ładny uniwersytet. Uniwersytet Madrasu w Madrasie. Ładnie, ładnie. Jesteśmy teraz już prawie przy plaży. Tu jest ogromne skrzyżowanie, masa, masa ludzi. I tutaj pogrodzone, żeby ludzie nie przechodzili <laughs> przez jezdnię w niedozwolonym miejscu. Musimy iść tam, jest przejście podziemne. Nieźle, co tu się dzieje, ile ludzi? O co tutaj chodzi? W ogóle na razie nie ogarniamy. Takich piszczałek jeszcze nie widziałem. O kurde, masakra. <laughs> Jakie wielkie. I jest plaża, to jest największa plaża miejska, tylko nie wiem, czy w Indiach. Bo dziś przeczytałem, że to jest największa plaża miejska, ale właśnie nie wiem w stosunku do czego, czy na świecie, czy po prostu w Indiach.
Nie, chyba w Indiach.
Można się przejechać na koniu, ale plaża jest nieźle zasyfiona. Mnóstwo syfu, jakieś śmieci. Na boso tutaj nie fajnie chodzi, ale tutaj mnóstwo ludzi chodzi na boso. Lokalni to właściwie głównie na boso. Chociaż oni po mieście normalnie śmigają wszędzie na boso. Tak zastanawiamy się z Kasią właśnie, gdzie sobie kocyk rozłożyć.
To taka urocza plaża, że po prostu nic tylko tutaj leżeć.
No pięknie jest tutaj, pięknie jest tutaj.
A zapachy...
O, zachód słońca właśnie jest. Jesteśmy właśnie na Marina Beach, to jest główna plaża w Chennai. To jest naturalna plaża miejska, największa w Indiach, naturalna miejska plaża oraz jedna z największych na świecie. Ma 6 km długości, jest bardzo głęboka, ale jak widzicie za mną, nie będę komentował, powiem tylko, że jest mnóstwo ludzi, niezbyt przyjemny zapach, syf jest przeogromny, ale w pewien sposób robi wrażenie. Nie do końca pozytywny, ale robi wrażenie.
Naprawdę, jak w Indonezji, w Tajlandii, Wietnamie nie mielibyśmy obiekcji, żeby zjeść w takim miejscu, to naprawdę w Indiach nie jemy w każdym miejscu. Staramy się dobierać trochę lepsze miejsca. W Indonezji jedliśmy na najgorszych miejscach, nie? Gdzie tylko się dało, a
Nie, tutaj jednak nie.
tutaj mamy obawy. Tutaj są obawy, spore obawy. Nie widzieliśmy nigdzie krów na plaży, a krowy są tutaj. Nie wiem, czy one są tak tutaj wydzielone, zagrodzone. Możliwe, żeby... No chociaż dziwne by było. Ale sobie tutaj siedzą spokojnie.
To nie są bawoły wodne?
A, chyba tak, bawoły wodne. Wrażenia po tej plaży robi wrażenie i pozytywne, i negatywne. Pozytywne, no bo jest ogromna, naprawdę ogromna, największa w Indiach plaża miejska, ale mocno negatywne, bo syf masakryczny, śmierdzi. Mnóstwo żebraków, takich dzieci zaczepiających.
Ale to takich, że wiecie, szarpią za ubrania i money, daj mi money, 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 money. I nie chcą odejść, tylko ciągną, ciągną za ciuchy.
No to trochę masakra. I potem spędziliśmy półtorej godziny chodząc tutaj po mieście w poszukiwaniu bankomatu. Nie udało nam się znaleźć bankomatu, znaczy no w końcu udało, ale po półtorej godzinie.
No, po półtorej godzinie.
Na początku był problem, bo zapomniałem, że zablokowałem sobie kartę. Specjalnie zablokowałem ją, jakby, żeby nie dało się jej wykorzystać. Tam z jakiegoś powodu, już nie pamiętam, gdzieś coś nie chciałem, żeby mi przeszło.
A później już ją przypomniałem sobie, ją odblokowałem, ale znowu jeszcze potem z 5 bankomatów obeszliśmy, zanim udało się wypłacić. To jest jakiś problem czasami, nie wiem, o co chodzi. No i potem byliśmy na naprawdę ekstra jedzeniu. Jedzenie było...
No pyszne.
Mamy tak, Kasia ma egg curry, to jest raita z ananasem. Kasia ma idiapam, czyli to jest takie makaronowe, coś podobnego do makaronu. Ja mam chicken tandoori, pół kurczaka, nie wiem jeszcze, co to jest za sos, ale wygląda obłędnie. Tutaj mam roti i to jest naan. Ten kurczak jest obłędny. Kurczak. O Jezu, jest tak przepysznie zamarynowany.
Bardzo ładnie w ogóle to podają.
Pyszne, po prostu pyszne jest. W sumie pierwszy raz teraz, jak jesteśmy w Indiach, jadłem tandoori chickena. O, po prostu masakrycznie pyszny tandoori chicken. Bajka, bajka. I za wszystko zapłaciliśmy 325. A, 375.
370 chyba.
Czyli ile? Coś około 20 zł. Za naprawdę konkretną wyżerkę. Miałem pół kurczaka.
Moje kosztowało 52 rupie, czyli 3 złote.
Aha, Kasi mało, moje sporo, bo kurczak jest dosyć spory. Pół kurczaka kosztowało 160 rupii, czyli 9 zł. Więc nie, no, całkiem dobra cena. Tyle samo kosztuje w Malezji mniej więcej. O jak.
Takie coś, takie te półki.
Aha. Pan jak się popisuje. Wow. Ale niezłe. Ja nie mogę. Fajnie. A teraz jesteśmy już zmęczeni dzisiaj po podróży.
No, idziemy spać.
W ciągu dnia mieliśmy też trochę drzemkę. I idziemy do naszego hotelu odpocząć, możesz spać już. Jak zwykle mamy kłódki, są kłódki na drzwiach, no to jest standard tutaj w Indiach. Także są kłódki. Tak prezentuje się nasz pokój. Jest no... <laughs> Warunki są całkiem niezłe, jak naprawdę na indyjskie warunki to jest naprawdę, nie zasłaniaj. Naprawdę świetnie. Mamy tutaj też okno na jakąś taką troszeczkę chyba spokojniejszą ulicę, odrobinę. Ale tam jest główna ulica, przy której przed chwilą byliśmy.
Pokój jest niczego sobie. No w porównaniu do tych, co widzieliśmy dzisiaj innych, to jest naprawdę rewelka.
O Jezu, ile tu karaluchów.
Tak, karaluchy są, ale takie jakieś malutkie. Skądś wyłażą.